Ryczą, bo stąd się jeno zabrało, tam poprzestawiało się. Tu jeno lukę. Bisiu też stoi. Wczoraj było spawanie, bo Bisiu porozwalał tam rury, pogiął i tak wszystkie rury, patrzę, pogiął. Niedługo będzie trzeba go sprzedać, to te wszystkie rury. Jak tam jest rura taka, to też powyginał wszystko, połamał. Będzie trzeba prostować, jak to się sprzeda. No i wczoraj takie było spawanie. Tutaj, tutaj. Tutaj na dole. Wszystkie te było trzeba powymieniać, werbliki, te wszystko powymieniać na nowe, świeże. Dobra, krowę trzeba pozaganiać. Wiem, no ostatnio nie ma filmików, bo i nie ma takich robót, no się to tam ponaprawia jeszcze. Kukurydzy się nie zaczyna. Może w tygodniu, może bele. Będziemy więcej jeszcze dawać, się poczeka. Na razie towaru się robi. Się robi w gnojowicy pełno, będzie z cztery beki. Raz i powiedz pełna płyta się robi. Będzie to trochę do wożenia. Taka większa to się wczoraj poprzeprowadzało oddzielnie, żeby te mniejsze trochę, bo zamarzała. Bisiu co kiedyś z kojca. Tydzień odpalany to. Zamówiłem, to wtedy stąd tylko leciało. A teraz patrzę, tutaj leci, tutaj i tam z tej strony. Wokół cały leci. No leci, tam mokre je. Powoli coś tam się przesącza. A, na początek jak to tam Zbigniew mówił, że mu rzadko kiedy się włącza DPF. No to co poszedł do Mrągowa, to miał, że na komputerze usterkę i teraz dużo później się włącza DPF. A jak ma co robić, to jak on gada, tam 16, prawie do 20 motogodzin idzie zrobić, dopiero się włączy. Idzie dużo zrobić, no. Jakoś się nie pytałem, jaka usterka, ale no, że miał i naprawili. Wentylatory. Wentylatory te to wcale nie działali, kable nie byli podłączone. No, nawet zeszło. Słonko daje. Bel pełno, to i kurna ciasno je. Trzeba spasać bele, bo przejazdu poć nie ma.
Mam tutaj niby brać jeden, drugi, ale może tutaj z brzega wezmę, to pługi się na zimę postawi, się spasie prędzej. Jeszcze kosiarka metr 35 ta. Stojała, dzisiaj wiatr i leży, kurna. Kurna, ciasno. To akurat bela ta, co mokre było w podeszczach, walona, ostatnia z pierwszego pokosu. Już prawie końcówka z tego najgorszego. Będzie padało, belę zawieźć i trzeba krowy zabierać. Dobra, zestawić trzeba, żeby ręcznie się nie mordować, bo 30 potem pewno się przywiezie. Potem albo, nie wiem, albo jutro. Ale na dzisiaj to jest. Dobra, wodę wyduję. Zaraz trzeba posłać, zaraz ile tydzień i już pełno obornika, zaraz znowu trzeba wywalać. Dobra, to ja się oporządzam, poję. Do następnego.